Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Jestem właśnie w Walenstadt, nad Walensee. Przepiękne miejsce, za chwilę pokażę Wam trochę więcej. Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać, bo to jest takie mniej turystyczne miejsce pod kątem ludzi przyjeżdżających do Szwajcarii. Bardziej przyjeżdżają tutaj sami Szwajcarzy. No i dużo właśnie ludzi z okolicznych miasteczek spędza tutaj nad jeziorem czas. Jest tak spokojniej, troszeczkę bardzo przyjemnie. Tytuł tego filmu to nie jest clickbait, to jest prawda i zakładam firmę w Szwajcarii, ale za chwilę Wam o tym opowiem. Wcześniej takie małe ogłoszenia parafialne. Więc um, szykuję się teraz troszeczkę dużo i dzieje się teraz troszeczkę dużo w moim życiu, dlatego też nagrywam troszeczkę mniej albo robię Wam takie filmy, które, których nie muszę kręcić na bieżąco, w sensie nie muszę um, nosić kamery ze sobą i tak dalej. Mianowicie, yy, mianowicie, no tak jak właśnie mówiłam, zakładam firmę, ale o tym zaraz. A oprócz tego kotek się pochorował, Paweł się pochorował, wiecie, wszystko naraz. Także yy, kotek ma alergię i będzie dobrze, także się nie przejmujemy. Natomiast jeżeli chodzi o Pawła, no to uważajcie na siebie, bo Paweł był w górach i nabawił się boreliozy. Także teraz bierze antybiotyki i niestety musi siebie uważać, będzie pewnie jeszcze jakieś dodatkowe badania robił. Natomiast no, z siebie mogę powiedzieć wam, żebyście uważali i żebyście też robili sobie badania, bo z tym nie ma żartów. On w ogóle jakby nie zakładał faktu, że go cokolwiek ugryzł. Znaczy wiedział, że go coś ugryzł, ale nie wiedział, że ma kleszcza i, i po prostu dwa tygodnie później klasyczne y, objawy boreliozy, rumień i tak dalej. Zrobili mu badania faktycznie. Także niestety, także uważamy na kleszcze. Ja teraz tak mówię, a sama siedzę w sukience, y, ale okej. Tylko jaszczurki biegają. E, ostatnio nakręciłam film dotyczący linii lotniczych El Al i on nie przyjął się jakoś szałowo, ale szczerze mówiąc, ja w niego włożyłam dość sporo pracy, także zajrzyjcie, obejrzyjcie, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Myślę, że warto, myślę, że wyszedł całkiem fajnie. Także oglądajcie ten film i nadrabiajcie, bo wiem, że troszeczkę spadła oglądalność, ale wnioskuję, że to z tego powodu, że raz jest lato, dwa, yy, dwa wiem, że po prostu mm, no, zbyt duże przerwy robiłam. Znaczy ja sobie tak to tłumaczę, nie? Nie, że dlatego, nie, nie, że, nie dlatego, że jestem <laughs> mało interesująca i że mało interesujące filmy robię. A trzecia informacja jest w zasadzie taka, że kanał osiągnął niedawno trzy tysiące subskrybentów, także bardzo, bardzo wszystkim dziękuję za to. trzy tysiące to już taka fajna liczba, bardzo się z niej cieszę. I oprócz tych trzech tysięcy, piętnastego lipca będzie dwa lata od czasu, kiedy wrzuciłam pierwszy film na mój kanał. Także pomyślałam sobie, że warto to jakoś uczcić i I może zrobimy jakieś Q and A. No nie wiem, czy macie jakieś pytania, czy będzie coś, co będzie Was interesować tak naprawdę. Ale jeżeli tak jest i chcielibyście, żebym taki Q and A na, dwu, na dru-, drugi roczek kanału zrobiła, no to zadawajcie w komentarzach na dole, e, pytania z nawiasem Q albo coś, żebym wiedziała, że to pytania do Q and A. Jak wiecie, w marcu odeszłam z muzeum i na początku szukałam pracy w innych muzeach, w galeriach, ym, no i taki miałam plan ogólnie. Natomiast później doszłam do wniosku, że dlaczego by nie spróbować zrobić czegoś sama, tym bardziej, że mm, no niestety, ale rynek, jeżeli chodzi o galerie i muzea, nie jest taki super szeroki i jak wiecie, tych osób w tej branży nie jest za dużo, no więc jak już ktoś taką pracę załapie, no to raczej nie ucieka zbyt szybko. Tylko ja taka durna byłam. No i po prostu uznałam, że zrobię coś swojego. E, doszłam do wniosku, że pójdę w branżę turystyczną z tego względu, że sama bardzo polubiłam podróżowanie i wiem, że dużo osób do Szwajcarii przyjeżdża. E, a być może niektórzy chcieliby taką Szwajcarię zobaczyć właśnie na przykład z przewodnikiem. I tym sposobem powstała rajza. E, rajza oznacza podróż. To jest takie staropolskie słowo oznaczające podróż. Pewnie pochodzi ze Śląska, bo ono pochodzi ogólnie od języka niemieckiego, od słowa Reise, więc wnioskuję, że może być właśnie gdzieś ze Śląska, e, tak, tak mi się kojarzy. W każdym razie tak powstała rajza, e, czyli moja firma, <laughs> można powiedzieć. Mm, ja byłam teraz, em, tydzień temu, byłam w urzędzie, e, żeby tą firmę zarejestrować. Oczywiście dowiedziałam się wszystkiego, co i jak muszę zrobić, wszystkie dokumenty, e, dostałam, e, potrzebne. No i teraz po prostu zbieram wszystkie inne materiały i papierki, które muszę im wysłać, żeby tą firmę móc normalnie, legalnie zarejestrować. Em, firma już jako tako działa, aczkolwiek bardziej na zasadzie, bo musicie wiedzieć, że w Szwajcarii działa to tak, że do dwóch tysięcy trzystu franków rocznie można zrobić bez żadnych umów, bez żadnych, em, zobowiązań, że tak powiem. Natomiast jest to mało, na, na, na rok jest to zdecydowanie mało, dlatego też zdecydowałam się założyć firmę i zrobić wszystko tak, jak należy. I istnieje coś takiego jak Einzelfirma, ja postanowiłam właśnie taką firmę założyć. Jest to firma jednoosobowa, czyli w firmie pracuję jedynie ja. Ja zajmuję się wszystkim, ja wszystko sama organizuję, wszystko sama robię, ja wystawiam rachunki i tak dalej, i tak dalej. Yy, także tak to wygląda. No i właśnie, w związku z tym, że robię wszystko sama, no to zajmuje to bardzo dużo czasu. Ja Wam o tym wcześniej nie mówiłam, pracuję nad tym już od ponad miesiąca, prawie dwa miesiące. E, no i oczywiście muszę przygotować wszystkie trasy, muszę, em, em, szkolić się tak naprawdę z tego wszystkiego, poduczyć się, em, obejść te wszystkie miejsca, przygotować sobie plany. Oprócz tego robię jakieś dodatkowe kursy. Oczywiście w Szwajcarii, jeżeli chcę być przewodnikiem, no to nie muszę robić jakichś szczegółowych kursów.
E, aczkolwiek ja po prostu chcę, bo wychodzę z założenia, że im więcej ich zrobię, im więcej sama zobaczę jakichś grup i tak dalej, tym po prostu będę więcej umiała. Dalej, są również miejsca w Szwajcarii, w których jeżeli chcę je pokazywać grupom, no to muszę się do tego przygotować i wcześniej odbyć kurs w tym konkretnym miejscu, jak takie oprowadzanie ma tam wyglądać. Także ja w tym momencie też takie kursy robię, żeby po prostu mieć wejście do jak największej ilości miejsc. Na ten moment już można u mnie zamówić oprowadzanie po Zurychu, Lucernie, Bernie, Bazylei i ta oferta się stale będzie rozszerzać. Oprócz samego pracowania jako przewodnik, również można u mnie zamówić pomoc przy organizacji jakiejś imprezy, jakiegoś eventu w Szwajcarii. Także tak to wygląda. Więcej informacji znajdziecie na stronie. Na dole Wam zostawię link do strony na Facebooku. Ona się nazywa Rajza, turystyka i wydarzenia w Szwajcarii. Firma miała ruszyć ogólnie od sierpnia i jakby cały plan taki jest, ale, ale wcześniej no właśnie muszę się przygotować, muszę mieć wszystko już jakby zaplanowane. Oczywiście już robiłam oprowadzania, robiłam oprowadzania dotychczas w Zurychu. A przy okazji odkryłam właśnie takie coś. Focus Water, Grapefruit i żurawina. Bardzo dobre. Ktoś mi jakiś czas temu pod filmem z Izraela napisał, że, yy, że mieszkam w takiej pięknej Szwajcarii, a podniecam się żwirownią na pustyni. I po- pokażę Wam coś teraz. Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać, bo tutaj właśnie jest tak surowo bardziej. Oczywiście jest jakiś las, ale zobaczcie te góry tutaj nad Walensee. One są takie surowe, skały, szare. Dla mnie są przepiękne. Wiecie, każdy lubi coś innego. Jedni lubią zieleni, puszcze, inni lubią właśnie takie bardziej surowe klimaty i zdecydowanie ja jestem ich fanką. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Takie y, luźne, pogadankowe info w zasadzie, co tam u mnie. Także tak jak mówiłam, jeżeli chcecie jakieś Q and A, no to czekam na wasze pytania i odezwę się do was niebawem, a teraz idę troszeczkę odpocząć i uciekam z tego słońca, bo jest pierdyliard stopni, a ja mam narzutkę, żeby się za bardzo nie opalić. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!